Wiemy, jaki potencjał w ofensywie ma Lechia, ma bardzo dobrych zawodników. No ale mi się wydaje, że, że, że odpowiednio się przygotujemy do tego spotkania. Trener nakreśli nam plan, który, który jeśli będziemy realizować, to przyniesie on efekt w postaci punktów. Chcielibyśmy wieść trzy, ale, ale wiadomo, że jedziemy na ba- bardzo trudny teren, ale musimy robić wszystko, żeby, żeby zneutralizować te, te bardzo dobre strony Lechii. Jeżeli zagramy blisko siebie, zagramy w defensywie podobnie jak w meczu z Lechem, to wydaje mi się, że, że Lechia będzie miała ciężko się przedrzeć i z każdą upływającą minutą w ich, w ich poczynania będzie wkradać się jakaś tam nerwowość i, i, i mam nadzieję jakaś nieporadność, którą, którą wydaje mi się powinniśmy wykorzystać i, i wywieźć stamtąd jakieś punkty, ale tak jak mówiłem, po pierwsze musimy skupić się na, na grze obronnej i zneutralizować te mocne strony Lechii i, i też nie, nie możemy się tylko skupić na przeszkadzaniu, musimy też grać w piłkę, starać się wyprowadzać te, te groźne kontry i, i, i wydaje mi się, że wtedy będzie, będzie dobry efekt.
Biorąc pod uwagę przeciwnika i to, gdzie gracie, y, mówisz o tych punktach, y, mając na myśli pewnie zwycięstwo, ale y, czy, czy, czy remis też by Was satysfakcjonował?
Powiem tak, no my chcemy grać w każdym meczu na, o pełną pulę, ale jadąc do takiego przeciwnika też nie możemy yy, gdzieś tam z, zagrać zbyt ofensywnie, bo, bo tak powiedziałem, Lechia w każdej sytuacji ma takich zawodników, że nawet jeden czy dwóch może przesądzić o losach spotkania i musimy grać bardzo uważnie, z chłodną głową i yy, realizować yy, od pierwszej do ostatniej minuty te założenia, które, które tak mówię, trener nam nakreśli. A, a, a jak widzieliśmy w ostatnim meczu, no to, to co trener mówił, jeśli to wykonywaliśmy dobrze, no to, to każdy widział, jaki wynik końcowy był z Lechem Poznań i, i, i tak samo chcemy zagrać z Lechią.
Ta wpadka wczorajsza w pucharze z takiego punktu psychologicznego może mieć jakieś znaczenie dla Was przed tym meczem w Gdańsku, czy, czy właśnie trzeba się skupić na tym, żeby tę głowę wyczyścić i tej wpadce jak najszybciej zapomnieć mimo wszystko?
Na pewno nie jest nic fajnego w, yy, przegrać, odpaść w pucharze z, z zespołem niżej notowanym, gdzie, gdzie my byliśmy faworytem, ale niestety taka już jest piłka, że yy, zawsze jakieś niespodzianki w tym pucharze są. No, no niestety szkoda, że z naszym udziałem. Ale fajnie, że ten mecz już jest w piątek i możemy dobrą grą w lidze zmazać szybko tą, tą, tą plamę, którą, którą zrobiliśmy wczoraj i, i pokazaliśmy w tamtym sezonie i nawet i w tym, że, że, że potrafimy wyjść z opresji, jesteśmy dobrym zespołem z silnym charakterem, no i mam nadzieję, że to się przyda w piątek.